Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak niebezpieczne może być podróżowanie po osiemdziesiątym roku życia, nawet jeśli robiliście to przez całe życie? Kiedy osiągamy wiek osiemdziesięciu lat, sposób, w jaki nasze ciało i umysł reagują na nowe otoczenie, zmienia się w sposób, którego być może nie spodziewaliśmy się. Podróżowanie może wydawać się ekscytujące, pełne wyobrażeń o odległych miejscach i nowych doświadczeniach, ale rzeczywistość po osiemdziesiątym roku życia może być zupełnie inna. Ryzyko fizyczne i emocjonalne może szybko przyćmić wszystkie korzyści. Nie chodzi o to, aby zniechęcić cię do radości i przygód, ale o zrozumienie ukrytych wyzwań, jakie niesie ze sobą podróżowanie na tym etapie życia. Wiedząc, o co chodzi, możesz podejmować decyzje, które zapewnią ci bezpieczeństwo, zdrowie i spokój. W tym filmie przyjrzymy się sześciu ważnym powodom, dla których podróżowanie po osiemdziesiątym roku życia może nie być dla ciebie najlepszym rozwiązaniem. Każdy powód wynika z rzeczywistych sytuacji, z którymi spotyka się wielu seniorów, ale o których rzadko się mówi i może zmienić Państwa spojrzenie na następną podróż. Proszę zostać z nami do końca, ponieważ ostatni powód może Państwa najbardziej zaskoczyć i skłonić do całkowitej zmiany planów podróży. Zaczynamy. Powód numer jeden. Większe ryzyko zdrowotne w przypadku ograniczonego dostępu do pomocy medycznej. Jedną z najpoważniejszych obaw związanych z podróżowaniem po osiemdziesiątym roku życia jest to, że problemy zdrowotne mogą pojawić się bez ostrzeżenia, często w najgorszym możliwym momencie. Na tym etapie życia nasze ciało jest mniej odporne i nawet niewielkie komplikacje zdrowotne mogą szybko przerodzić się w coś, co wymaga natychmiastowej pomocy. Podczas gdy w domu prawdopodobnie dokładnie wiesz, gdzie znajduje się najbliższy szpital lub klinika, podróżowanie pozbawia cię tej sieci bezpieczeństwa. W wielu miejscach placówki medyczne mogą nie być wyposażone w sprzęt niezbędny do zapewnienia opieki specjalistycznej, której potrzebują osoby starsze, a bariery językowe lub nieznane systemy opieki zdrowotnej mogą opóźnić leczenie. Samo opóźnienie może oznaczać różnicę między drobnym problemem a poważnym, trwałym problemem. Wyobraź sobie na przykład, że podczas zwiedzania odległego miasta nagle zaczynasz mieć trudności z oddychaniem lub odczuwasz nagły ból w klatce piersiowej. W domu mógłbyś wezwać pomoc i w ciągu kilku minut przybyłby wykwalifikowany personel medyczny. Za granicą możesz mieć problem ze znalezieniem pomocy medycznej, wyjaśnieniem swoich objawów w obcym języku i nadzieją, że daną placówka dysponuje odpowiednim sprzętem. Nawet coś tak powszechnego jak odwodnienie w upalne dni może prowadzić do zawrotów głowy lub omdleń, a bez szybkiej pomocy powrót do zdrowia jest powolny i skomplikowany. Niektóre osoby starsze podczas podróży są również uzależnione od regularnych zabiegów medycznych lub leków, które muszą być przyjmowane zgodnie z ścisłym harmonogramem. Opóźnienia lotów, zmiana strefy czasowej i nieprzewidywalny transport mogą zakłócić te rutyny. Pominięcie dawki lub nieregularne przyjmowanie leków może zwiększyć ryzyko poważnych konsekwencji zdrowotnych. Podczas gdy dla wielu osób powyżej osiemdziesiątego roku życia podróże mogą być okazją do odpoczynku od codziennej rutyny, dla wielu z nich to właśnie regularność chroni ich zdrowie. Rzeczywistość jest taka, że podróżując, rezygnujesz z pewnej kontroli nad swoim otoczeniem. Nie można zagwarantować, że pogotowie przyjedzie na czas lub że personel medyczny zrozumie niuanse chorób związanych z wiekiem.
Nawet w krajach rozwiniętych czas oczekiwania w szpitalach może być długi, a specjalistyczna opieka może być oddalona nawet o kilka godzin. Jest to szczególnie ryzykowne, jeśli cierpisz na choroby przewlekłe, takie jak choroby serca, cukrzyca lub choroby układu oddechowego, gdzie liczy się każda minuta. Nie oznacza to, że osoby starsze powinny żyć w strachu, ale raczej zdawać sobie sprawę, że ryzyko zdrowotne wzrasta, gdy jesteś z dala od swojej sieci wsparcia. W domu. Twój lekarz zna twoją historię choroby, apteka ma twoje recepty, a przyjaciele lub rodzina mogą ci pomóc. Podczas podróży często jesteś sam i musisz samodzielnie rozwiązywać problemy, co może być bardzo stresujące. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak cenny jest dla nich spokój, jaki daje bliskość znanej opieki, dopóki go nie stracą. Podróżowanie może być wspaniałą rzeczą w odpowiednich okolicznościach, ale po osiemdziesiątym roku życia warto zastanowić się, czy cel podróży naprawdę jest wart potencjalnego ryzyka dla zdrowia. Szczerość w kwestii swoich potrzeb zdrowotnych i dostępności opieki w miejscu, do którego się wybierasz, nie jest oznaką słabości. Jest to oznaka mądrości, która zapewni, że życie, o które tak ciężko walczyłeś, pozostanie bezpieczne, stabilne i pełne wartościowych chwil. Ostatecznie ochrona zdrowia jest najcenniejszą podróżą, w jaką możesz się wybrać. Drugi powód – zwiększona podatność na urazy i upadki. Wraz z wiekiem naturalnie zmienia się nasza równowaga, refleks i siła mięśni, nawet jeśli pozostajemy aktywni i dbamy o siebie. Po osiemdziesiątym roku życia zmiany te mogą sprawić, że będziemy bardziej podatni na urazy, zwłaszcza w nieznanym otoczeniu, gdzie trudniej jest rozpoznać zagrożenia. Podróżowanie często wiąże się z chodzeniem po nierównych chodnikach, poruszaniem się po brukowanych ulicach, wchodzeniem po schodach bez poręczy lub wsiadaniem do autobusów i pociągów, które mogą nie być zaprojektowane z myślą o bezpieczeństwie osób starszych. Wystarczy jeden zły krok, jedna śliska powierzchnia lub jedno nieoczekiwane uderzenie, aby doszło do upadku, który może ograniczyć twoją niezależność na miesiące, a nawet dłużej. Kiedy jesteś w domu, znasz najbezpieczniejsze trasy, wiesz, które buty najlepiej nadają się do określonych nawierzchni i gdzie czają się potencjalne zagrożenia. Jednak w podróży często reagujesz na otoczenie w czasie rzeczywistym. Zatłoczone lotniska, ruchliwe targowiska lub ciasne hotele mogą stanowić przeszkody, których nie przewidziałeś. Coś tak prostego, jak noszenie bagażu i próba utrzymania równowagi, może przesunąć środek ciężkości ciała, zwiększając ryzyko potknięcia się. W niektórych miejscach nie ma gwarancji odpowiedniego oświetlenia ulic lub dobrze utrzymanych chodników, co zwiększa ryzyko wypadków w nocy. Konsekwencje upadku w tym wieku to nie tylko natychmiastowe obrażenia. Złamanie biodra, nadgarstka lub ramienia może wymagać operacji i długiej rehabilitacji. Powrót do zdrowia może być znacznie trudniejszy, gdy jesteś z dala od swojej zwykłej sieci wsparcia. Nawet jeśli sama kontuzja się zagoi, emocjonalne skutki i utrata zaufania do własnej sprawności ruchowej mogą utrzymywać się przez długi czas. Wiele osób starszych, które doświadczyły upadku, boi się wychodzić z domu, co może prowadzić do izolacji i pogorszenia kondycji fizycznej. Podróże często zmuszają nas do przekraczania naszych zwykłych ograniczeń.
Możesz znaleźć się w sytuacji, w której będziesz stać godzinami w kolejce do muzeum, chodzić na długie wycieczki po zabytkach lub nosić ciężkie torby z zakupami z powrotem do hotelu. W danej chwili czynności te mogą wydawać się nieszkodliwe, ale mogą obciążać mięśnie, stawy i zmysł równowagi. Zmęczenie pojawia się szybciej, a kiedy to nastąpi, zmniejsza się zdolność szybkiego reagowania na niebezpieczeństwo. Kolejnym czynnikiem, który należy wziąć pod uwagę, jest obuwie. Nawet jeśli spakujesz najwygodniejsze buty, niektóre sytuacje podczas podróży, takie jak dress code w restauracjach lub zabytkach, mogą zmusić cię do założenia mniej praktycznego obuwia. Buty, które nie mają odpowiedniej przyczepności lub wsparcia, mogą być ukrytą przyczyną upadków. W połączeniu z deszczową pogodą, śliskimi płytkami lub niestabilnymi schodami ryzyko znacznie wzrasta. Nie chodzi o to, aby unikać wszelkiej aktywności lub ograniczać się do siedzenia na krześle. Chodzi raczej o to, aby zdawać sobie sprawę, że otoczenie, z którym spotykasz się podczas podróży, może nie być zaprojektowane z myślą o twoim bezpieczeństwie. W domu dostosowaliście się do otoczenia. Podczas podróży nie macie takiej możliwości. Jeśli zdacie sobie sprawę z tych zagrożeń, możecie podejmować decyzje, które pozwolą wam zachować niezależność, uniknąć fizycznych i emocjonalnych komplikacji, które często następują po urazach. Jeśli nadal oglądacie ten film i uważacie te informacje za przydatne, napiszcie w komentarzach numer dwa, abym wiedział, że tu jesteście. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam to zrobić i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. Kontynuujmy więc. Numer trzy. Trudność. Dostosowanie się do ekstremalnych warunków pogodowych i zmian klimatycznych. Jednym z mniej dyskutowanych wyzwań związanych z podróżowaniem po osiemdziesiątym roku życia jest reakcja organizmu na nagłe zmiany klimatu. W tym wieku nasza zdolność do regulacji temperatury nie jest już tak silna jak kiedyś, co oznacza, że to, co młodszym ludziom wydaje się niewielką zmianą, dla nas może być fizycznie wyczerpujące. Podróżowanie często oznacza dla nas przejście z jednej skrajności w drugą, z chłodnych, klimatyzowanych lotnisk na gorące, wilgotne ulice lub opuszczenie ciepłego klimatu i przybycie do miejsca, gdzie wieje ostry wiatr i jest zimno. Te nagłe zmiany mogą obciążać serce, układ oddechowy i ogólną energię. U wielu seniorów nawet niewielkie wahania temperatury mogą powodować dyskomfort lub komplikacje zdrowotne. Wysokie temperatury mogą prowadzić do odwodnienia i wyczerpania znacznie szybciej, niż można by się spodziewać, podczas gdy chłodna pogoda może zwiększyć sztywność stawów, podwyższyć ciśnienie krwi i ryzyko infekcji dróg oddechowych. Dodajmy do tego czynniki takie jak zmianę wysokości nad poziomem morza, gdzie powietrze jest rzadsze i zawiera mniej tlenu, a organizm musi pracować ciężej, aby utrzymać normalny rytm. To, co w poprzednich latach mogło być orzeźwiającą wycieczką lub spacerem po mieście, teraz może pozostawić cię bez tchu i wyczerpanym.
Kolejnym ukrytym czynnikiem jest wilgotność. Podróżowanie do tropikalnych lub nadmorskich regionów często wiąże się z walką z wilgocią i ciężkim powietrzem, które mogą wyczerpać energię i utrudniać oddychanie, zwłaszcza jeśli cierpisz na astmę lub inne dolegliwości oddechowe. Z drugiej strony bardzo suchy klimat może powodować odwodnienie, którego nie zauważysz, wysuszać skórę i jamy nosowe oraz zwiększać podatność na choroby. Po osiemdziesiątym roku życia organizm mniej skutecznie sygnalizuje pragnienie lub ostrzega, gdy zbliżamy się do granic wytrzymałości, więc problemy mogą się po cichu nasilać. Plan podróży może jeszcze zwiększyć to ryzyko. Jet lag, nieregularny sen i długie godziny spędzone w środkach transportu utrudniają organizmowi dostosowanie się do nowych warunków. Możesz wylądować w mieście, gdzie słońce zachodzi kilka godzin wcześniej lub później niż jesteś przyzwyczajony, co zaburzy naturalny rytm twojego organizmu. Nawet jedzenie i picie może różnić się od tego, do czego jesteś przyzwyczajony, co dodatkowo obciąża organizm. Ciągłe dostosowywanie się wymaga odporności, która z wiekiem słabnie. Wybór ubrania również może stanowić wyzwanie. W niektórych miejscach temperatury mogą się znacznie różnić w ciągu jednego dnia, chłodny poranek, upalne popołudnie i chłodny wieczór. Pakowanie się na takie wahania oznacza noszenie lub przenoszenie większej ilości warstw odzieży, co może być fizycznie męczące. Jeśli źle ocenisz sytuację i ubierzesz się nieodpowiednio, może być ci zbyt zimno lub zbyt gorąco, co w tym wieku może być niebezpieczne. Problem ten jest tym ważniejszy, że pogoda i klimat to czynniki, na które nie masz wpływu po przyjeździe. Możesz spróbować zaplanować podróż na łagodną porę roku, ale nieoczekiwane zmiany pogody mogą wystąpić wszędzie. Podczas gdy młodsi podróżnicy mogą po prostu to zignorować, osoby powyżej osiemdziesiątego roku życia muszą rozważyć, jak każda z tych zmian może wpłynąć na ich komfort, mobilność i zdrowie. Prawda jest taka, że dostosowanie się do nowego klimatu wymaga energii, a po osiemdziesiątym roku życia energia jest zasobem, który należy oszczędzać. Świadomość tego, jak organizm może reagować na zagrożenia, nie oznacza całkowitej rezygnacji z podróży. Chodzi o to, aby chronić swoje zdrowie, aby móc spędzać dni, zarówno w domu, jak i w podróży, w komforcie i bezpieczeństwie, bez konieczności regeneracji po trudnych warunkach klimatycznych, na które organizm nie jest przygotowany. Numer cztery. Problemy związane z długimi lotami i długimi podróżami. Długie loty, podróże autobusem lub pociągiem mogą być wyczerpujące w każdym wieku, ale po osiemdziesiątym roku życia ich wpływ na ciało i umysł staje się znacznie bardziej znaczący. Godziny spędzone w ciasnych fotelach z ograniczoną swobodą ruchów mogą powodować sztywność stawów, obrzęki nóg, a w niektórych przypadkach nawet niebezpieczne zakrzepy krwi, takie jak zakrzepica żył głębokich. Nawet jeśli regularnie się rozciągasz, brak miejsca i ciągłe siedzenie mogą spowolnić krążenie krwi, co prowadzi do zmęczenia, które utrzymuje się długo po zakończeniu podróży. U osób w wieku osiemdziesięciu lat regeneracja po tego rodzaju obciążeniu fizycznym może trwać dni, a czasem nawet tygodnie. Obciążenie nie jest tylko fizyczne.
Długie podróże wymagają ciągłej czujności. Orientacja na lotniskach, obsługa bagażu, poszukiwanie bramek odlotów i szybkie przesiadki. Każdy z tych czynności może być męczący, zwłaszcza gdy pośpiech nie pozostawia zbyt wiele czasu na odpoczynek między przesiadkami. Przesiadki na nieznanych lotniskach lub opóźnienia na peronie kolejowym mogą wyczerpać zarówno pacjentów, jak i twoją energię. A na tym etapie życia zmęczenie jest czymś więcej niż tylko nieprzyjemnością, może zagrozić twojemu bezpieczeństwu i zdolności podejmowania decyzji. Kolejnym istotnym czynnikiem jest zaburzenie snu. Nocne loty, zmiana strefy czasowej i nietypowe warunki do spania mogą niemal uniemożliwić głęboki odpoczynek, którego potrzebuje twoje ciało. Nawet jedna nieprzespana noc może osłabić układ odpornościowy i zmniejszyć zdolność organizmu do radzenia sobie z trudami podróży. Dla starszych pasażerów może to oznaczać uczucie wyczerpania jeszcze przed rozpoczęciem podróży, co utrudnia cieszenie się wrażeniami, dla których wybrali się w tak daleką podróż. Ważną rolę odgrywają również dieta i nawodnienie organizmu. Podczas dłuższych podróży często nie masz kontroli nad tym, kiedy i co jesz. Posiłki serwowane w samolocie mogą nie odpowiadać twoim potrzebom żywieniowym, a suche powietrze w kabinie może spowodować odwodnienie szybciej, niż zdajesz sobie sprawę. Niektóre osoby starsze decydują się ograniczyć spożycie płynów, aby uniknąć częstych wizyt w ciasnych toaletach samolotu. Może to jednak jeszcze bardziej pogłębić odwodnienie i przyczynić się do bólu głowy, zawrotów głowy lub zaparć. Te pozornie niewielkie niedogodności mogą szybko się sumować, zwłaszcza w połączeniu z wielogodzinną bezczynnością. Hałas, tłumy i ciągłe komunikaty mogą być również stresujące. Lotniska i ruchliwe dworce kolejowe są pełne bodźców, które mogą utrudniać relaks, zwłaszcza jeśli twój słuch lub wzrok nie są już tak ostre jak kiedyś. To przeciążenie sensoryczne może sprawić, że poczujesz się psychicznie wyczerpany jeszcze przed dotarciem do celu. Po przyjeździe nagromadzony stres z podróży może utrudnić pełne cieszenie się otoczeniem. Kiedy jesteś młodszy, po ciężkim dniu w podróży możesz zregenerować się po dobrze przespanej nocy. Po osiemdziesiątym roku życia regeneracja trwa dłużej, a dyskomfort związany z podróżą może utrzymywać się i wpływać na resztę podróży. Dla wielu osób pojawia się zatem pytanie, czy wrażenia z podróży są warte tego, co kosztuje ich ciało i umysł. Podróżowanie w starszym wieku może być przyjemne, ale najlepiej sprawdza się, gdy transport jest wygodny, bezpośredni i dostosowany do aktualnych potrzeb, a nie gdy wymaga kilku dni wytrwałości, zanim rozpocznie się prawdziwa przygoda. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za przydatne, napisz w komentarzu numer cztery, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zachęcam Cię do tego i włączenia dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, dziękujemy. Przejdźmy więc do piątego punktu, obciążenia finansowe, ukryte koszty. W dzisiejszych czasach większość ludzi żyje ze stałego dochodu lub oszczędności, a podróże mogą być znacznie droższe niż kiedyś. Bilety lotnicze, zakwaterowanie, ubezpieczenie i specjalne potrzeby seniorów, dostęp dla osób niepełnosprawnych, sprzęt medyczny mogą znacznie zwiększyć koszty.
Nawet posiadając ubezpieczenie, można spotkać się z wysokimi udziałami własnymi i wyłączeniami. Nagłe zmiany planów z powodu choroby często prowadzą do dodatkowych kosztów. Kolejnym niedocenianym obszarem są ukryte koszty, kursy walut, opłaty, drogie jedzenie, transport lub napiwki. Jeśli nie można korzystać z transportu publicznego, koszty rosną jeszcze bardziej. Niewielkie codzienne wydatki łatwo się sumują. Komfort, lepsze miejsca, hotele w centrum, prywatne wycieczki ułatwia podróż, ale także znacznie ją podraża. W tym wieku podróże mogą mieć wpływ na długoterminową stabilność finansową. Zachowanie oszczędności ma kluczowe znaczenie dla zdrowia, mieszkania i codziennego życia. Podróże nie powinny zagrażać Twojemu spokojowi ducha. Punkt szósty. Obciążenie psychiczne związane z zakłóceniem rutyny. W podeszłym wieku codzienna rutyna jest źródłem stabilności. Jej zakłócenie podczas podróży może wywołać niepokój, dezorientację lub zmęczenie związane z podejmowaniem decyzji. Osobom starszym może być trudniej poradzić sobie z nowym otoczeniem, szybkim tempem grupy lub orientacją w nieznanym środowisku. Brak dobrej jakości snu, stres związany z rozłąką ze znanym otoczeniem i brak kontaktów społecznych mogą negatywnie wpłynąć na samopoczucie psychiczne. Nawet powrót do domu może być wyczerpujący zamiast odświeżający. Podsumowanie. Podróżowanie po osiemdziesiątym roku życia nie jest niemożliwe, ale wiąże się z wyzwaniami finansowymi, zdrowotnymi i psychicznymi. Decyzja o niepodróżowaniu nie oznacza rezygnacji, ale ochronę spokoju, zdrowia i stabilności. Radość i spełnienie można znaleźć również w domu, w znanym otoczeniu, wśród bliskich. Dziękujemy za uwagę i wsparcie.